Sushi. Jak ryba z ryżem podbiła świat. Historia potrawy, która stała się globalną obsesją. Są takie potrawy, które nie są już tylko jedzeniem. Są symbolem, są stylem życia, są czymś, co mówi o tobie więcej, niż byś chciał. I sushi jest właśnie takim przypadkiem. Bo sushi to nie tylko ryż i ryba. To rytuał, estetyka, kultura, a dla wielu osób także dowód, że lubią coś bardziej światowego. Jest w nim coś eleganckiego, coś minimalistycznego, coś, co wygląda jak sztuka na talerzu. A jednocześnie to wciąż jest jedzenie, które kiedyś było sposobem na przetrwanie i konserwację ryb. I to jest najlepsze w historii sushi. To danie przeszło drogę od praktycznego pomysłu na przechowywanie żywności do jednego z najbardziej rozpoznawalnych symboli globalnej kuchni. Dziś sushi znajdziesz w Tokio, Warszawie, Nowym Jorku, Berlinie, Dubaju, na stacjach benzynowych, w supermarketach, w restauracjach premium, w formie all you can eat i w formie pudełka na wynos. Sushi jest wszędzie. A przecież jeszcze kilkadziesiąt lat temu w wielu krajach ludzie reagowali na nie jak na coś dziwnego, surowego i podejrzanego. Dziś opowiem Ci historię sushi. Skąd się wzięło, jak ewoluowało i w jaki sposób opanowało świat. I obiecuję, ta historia ma w sobie wszystko. Fermentację, handel, wielkie miasta, zmianę stylu życia, marketing, popkulturę i rewolucję w tym, jak myślimy o jedzeniu. Zacznijmy od tego, że sushi nie zaczęło się jako ryż z surową rybą. To jest dzisiejsze skojarzenie, ale pierwotne sushi było czymś zupełnie innym. Jego korzenie sięgają bardzo starej metody konserwacji ryb, która pojawiła się w Azji Południowo-Wschodniej. Chodziło o to, żeby rybę przechować na dłużej, kiedy nie było lodówek, zamrażarek i całej współczesnej logistyki żywności. W tamtych czasach rybę solono i układano warstwami z ryżem. Ryż fermentował, a fermentacja wytwarzała środowisko, które chroniło rybę przed psuciem. To było sprytne i praktyczne. Ryż w tej wersji nie był nawet jedzony, był bardziej narzędziem niż składnikiem. Liczyła się ryba, która po fermentacji nadawała się do spożycia przez długi czas. Ten typ sushi nazywa się dziś nare sushi i jest czymś w rodzaju przodka sushi. To było sushi jako konserwa, sushi jako technologia, sushi jako sposób na przeżycie. Kiedy ta metoda dotarła do Japonii, zaczęła się zmieniać. Japończycy jak zwykle wzięli coś praktycznego i doprowadzili to do perfekcji. Z czasem skracano czas fermentacji, a ryż zaczął być jedzony razem z rybą. W pewnym momencie pojawił się przełom. Ocet ryżowy. Dzięki niemu można było uzyskać kwaśny smak kojarzony z fermentacją, ale bez długiego czekania.
To przyspieszyło proces i sprawiło, że sushi stało się bardziej na świeżo, a mniej na przechowanie. I tu dochodzimy do momentu, w którym sushi zaczyna przypominać coś, co znamy dzisiaj, ale nadal nie jesteśmy przy klasycznych rolkach z łososiem i awokado. W Japonii sushi przez długi czas ewoluowało jako jedzenie regionalne i zmienne. Były różne style, różne formy, różne pomysły. Ale prawdziwa rewolucja przyszła w XIX wieku, w Edo, czyli dawnej nazwie Tokio. To było miasto, które rosło, pędziło, tętniło życiem i potrzebowało jedzenia szybkiego, prostego i dostępnego. Coś jak dzisiejszy street food. I właśnie tam narodziło się nigiri sushi, czyli mała porcja ryżu uformowana w dłoni z kawałkiem ryby na wierzchu. Nigiri było szybkie do przygotowania, łatwe do jedzenia i idealne dla ludzi w biegu. To było sushi jako fast food XIX wieku. Brzmi zabawnie, bo dziś sushi kojarzy się z elegancją, ale jego miejski sukces był związany z tym, że było praktyczne i szybkie. Wtedy też ryby często były marynowane, solone albo lekko obrabiane, bo bezpieczeństwo żywności było ważne. Surowa ryba w sushi to temat, który wymagał odpowiednich warunków i świeżości, a to nie zawsze było oczywiste. Ale Tokio było miastem portowym, miało dostęp do świeżych ryb i rozwijający się handel, więc sushi zaczęło się rozkręcać. I teraz zadajmy pytanie, skoro sushi było tak popularne w Japonii, to dlaczego świat nie jadł go od razu? Bo jedzenie jest kulturą, a kultura nie rozprzestrzenia się w sekundę. Sushi długo było czymś lokalnym, mocno japońskim, związanym z tradycją, smakiem, podejściem do świeżości. W wielu krajach sama idea jedzenia surowej ryby była podejrzana. Ludzie byli przyzwyczajeni do tego, że rybę się smaży, piecze, gotuje. Surowa ryba kojarzyła się z ryzykiem. A jednak sushi w końcu ruszyło w świat. I to jest moment, w którym zaczyna się druga część tej historii. Jak sushi opanowało planetę. W XX wieku Japonia zaczęła coraz bardziej otwierać się na świat, a świat zaczął coraz bardziej interesować się Japonią. Po II wojnie światowej wraz z rozwojem gospodarki, technologii i kultury Japonia zaczęła być postrzegana jako kraj nowoczesny, precyzyjny, elegancki. A sushi idealnie pasowało do tego wizerunku. Minimalistyczne, estetyczne, czyste, precyzyjne. W świecie zachodnim zaczęło być odbierane jako coś egzotycznego i luksusowego. Pierwsze sushi bary poza Japonią pojawiały się głównie w dużych miastach, tam gdzie były społeczności japońskie, dyplomaci, biznes i ciekawość świata. Sushi zaczynało jako kuchnia niszowa, dla odważnych, dla ludzi, którzy chcieli spróbować czegoś nowego. Ale potem nastąpiło coś, co w marketingu jest kluczowe. Sushi zaczęło być modne. I kiedy jedzenie staje się modne, to przestaje być tylko jedzeniem. Staje się komunikatem, staje się statementem, a sushi idealnie się do tego nadawało, bo wyglądało dobrze, było inne i miało aurę jakości.
Bardzo ważnym momentem w globalnej historii sushi był rozwój sushi w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza w Kalifornii. To tam narodziła się jedna z najbardziej znanych adaptacji sushi na zachodni gust – California Roll. To był sprytny kompromis. Zamiast surowej ryby w środku pojawił się krab albo surimi, awokado, ogórek, a nori często było schowane do środka, żeby nie odstraszać ludzi, którzy nie byli przyzwyczajeni do alg. To było sushi, które udawało, że nie jest zbyt dziwne. Sushi, które mówiło: spokojnie, to jest bezpieczne. California Roll stał się pomostem między Japonią a Zachodem. I to jest klucz do sukcesu sushi na świecie. Ono nie podbiło świata jako jedna sztywna tradycja. Ono podbiło świat, bo potrafiło się zmieniać. Sushi zaczęło przyjmować lokalne formy. Pojawiły się rolki z kurczakiem, z serem kremowym, z mango, z krewetką w tempurze, z ostrymi sosami, z majonezem, z czymkolwiek, co było popularne w danym kraju. Japończyk mógłby powiedzieć, że to już nie jest klasyczne sushi i pewnie miałby rację, ale globalny rynek nie pytał o czystość tradycji. Globalny rynek pytał o smak, dostępność i przyjemność. I w tym miejscu dochodzimy do kolejnego czynnika – logistyka i technologia. Sushi mogło podbić świat także dlatego, że świat zaczął lepiej przechowywać i transportować ryby. Rozwój chłodnictwa, łańcuchów dostaw, standardów sanitarnych i kontroli jakości sprawił, że surowa ryba stała się bezpieczniejsza w wielu miejscach. Do tego doszła hodowla łososia na masową skalę, która zmieniła dostępność tej ryby. Łosoś stał się jedną z ikon sushi na świecie, mimo że w tradycyjnej Japonii nie zawsze był pierwszym wyborem w surowej formie. To jest kolejny paradoks globalizacji. Świat pokochał sushi łososiowe, bo łosoś był dostępny, tłusty, delikatny i łatwy do polubienia. Sushi wygrało też dlatego, że idealnie wpasowało się w nowoczesny styl życia. Jest szybkie, można jeść je na wynos, można zamówić je do domu. Jest porcjowane, więc łatwo kontrolować ilość. Dla wielu osób jest też lżejsze niż fast food, a jednocześnie daje poczucie, że je się coś jakościowego. Sushi stało się potrawą, która pasuje do biurowego lunchu, do randki, do spotkania ze znajomymi, do wieczoru z serialem. Jest uniwersalne. Ogromną rolę odegrała też estetyka. Sushi wygląda dobrze i w epoce Instagrama to ma znaczenie większe, niż chcielibyśmy przyznać. Kolory, kształty, precyzja, kontrast ryżu i ryby, czarne nori, zielone wasabi, różowy imbir. Sushi jest fotogeniczne, a fotogeniczne jedzenie rozprzestrzenia się szybciej. Sushi stało się też częścią popkultury. Filmy, seriale, celebryci, biznesmeni jedzący sushi, sceny w restauracjach z sushi barem, rytuał jedzenia pałeczkami – to wszystko budowało obraz sushi jako czegoś światowego. W pewnym momencie sushi stało się symbolem nowoczesności i klasy średniej, która chce doświadczać świata.
Ale sushi ma też swoją stronę biznesową, bo to nie tylko jest kuchnia. To jest model. Sushi można standaryzować, można robić sieci restauracji, można tworzyć zestawy, można sprzedawać w supermarketach, można robić sushi taśmowe, gdzie talerzyki jeżdżą po barze, można robić sushi premium, gdzie jeden kawałek kosztuje tyle co obiad. Sushi jest elastyczne i dlatego stało się idealnym produktem globalnym. Warto też pamiętać, że sushi jest przykładem tego, jak jedzenie może zmieniać swoją tożsamość. Dla jednych sushi to tradycja i sztuka, dla innych to szybki lunch w galerii handlowej. Dla jednych sushi to surowa ryba, dla innych to rolka z kurczakiem i sosem. I wiesz co? To wszystko jest częścią tej samej historii. Historii o tym, jak potrawa ewoluuje, żeby przetrwać i podbić nowe rynki. A jeśli spojrzysz na sushi jako na zjawisko globalne, to zobaczysz coś jeszcze. Sushi opanowało świat, bo było inne, ale niezbyt trudne. Było egzotyczne, ale można było je oswoić. Można było zacząć od łagodnych rolek, a potem przejść do bardziej klasycznych smaków. Sushi było jak język obcy, którego uczysz się stopniowo. Najpierw proste słowa, potem całe zdania, a na końcu zaczynasz rozumieć, dlaczego to w ogóle jest takie wyjątkowe. I na koniec zostawiam Cię z myślą, że sushi jest jednym z najlepszych przykładów tego, jak kultura podróżuje. Zaczęło się od fermentowanej ryby i ryżu jako metody konserwacji, potem stało się szybkim jedzeniem ulicznym w Tokio, później stało się luksusem na zachodzie, a dziś jest globalnym produktem, który ma tysiące odmian smaków i interpretacji. Sushi opanowało świat, bo było sprytne, bo było piękne, bo było elastyczne i bo świat był gotowy, żeby je pokochać. Dzięki, że byłeś ze mną w tym odcinku i jeśli Ci się spodobało, zostaw polubienie, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, jakie jest Twoje ulubione sushi. Klasyczne nigiri, maki, futomaki, a może coś totalnie nieortodoksyjnego, jak rolka z mango i krewetką w tempurze. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!